Dziupla lektorska SOWA zaprasza. Mądrego nie grzech posłuchać. Społeczeństwo w coraz większej pogardzie ma autorytety. Ze wszystkich sił broni się przed mądrością, doświadczeniem i wiedzą, gdyż pokutuje wśród narodu przekonanie, że łatwiej i bezpieczniej jest żyć, będąc głupim. Mam inne zdanie na ten temat, stąd ten podcast. Zapis moich rozmów z wartościowymi i mądrymi ludźmi. To swego rodzaju dźwiękowa instrukcja dla tych, którym w życiu chodzi o coś więcej niż samo przeżycie iluś tam lat. Witaj, Darku. Zapraszając Cię dzisiaj do rozmowy, zastanawiałem się, jak sformułować pierwsze pytanie i wyszło mi 500+, dobrodziejstwo czy kara, a może inaczej, dobrodziejstwo i kara?
No, odpowiedź na to pytanie o program 500+ jest bardzo trudna, ponieważ ortodoksyjni, tacy twardzi, liberalni ekonomiści powiedzą, że przede wszystkim kara i że to jest coś, co uczy ludzi postaw roszczeniowych i zaprzestania dbania o samego siebie, odpowiedzialności. Natomiast politycy społeczni powiedzą, że to nie do końca tak jest, ponieważ wolny rynek, on sprzyja ludziom przedsiębiorczym. Natomiast to po pierwsze nie każdy jest przedsiębiorczy, po drugie, jeśli chodzi o dzieci, to trudno, żeby one odpowiadały za na przykład brak przedsiębiorczości u ich rodziców i generalnie wskazują, że zasiłki dla dzieci w większości krajów europejskich są obecne. Także odpowiedź jednoznaczna na to pytanie jest prawie niemożliwa. To jest jak każdy instrument, ma swoje zalety, ma swoje wady i teraz jest kwestia tylko wyważenia tego, znalezienia odpowiednich, rozsądnych proporcji. Bo jeżeli pójdziemy za daleko z pewnymi rozwiązaniami, to pouruchamiają się jakieś zjawiska ekonomiczne, które niekoniecznie są korzystne. Na przykład obok programu 500+ pojawił się program 300+ i przełożyło się to natychmiast na wyższe ceny podręczników szkolnych.
Albo na przykład bony turystyczne od razu przełożyły się na wzrost cen usług turystycznych, ponieważ przedsiębiorcy wiedzą, co się dzieje, wiedzą, że ludzie mają gotówkę przeznaczoną na konkretne cele i wiadomo, że szukają renty w każdym momencie, w którym mogą. No, na tym polega działanie przedsiębiorców. No to przedsiębiorca nie jest instytucją charytatywną.
No dobrze, to wróćmy do początków. 500+ stało się pewnego rodzaju hasłem sztandarowym obecnie sprawujących władzę i zgodzisz się chyba ze mną, że w dużej mierze zadecydowało o tym, że rządzący tę władzę otrzymali. Pytanie jest, czy w odpowiedniej formie zostało to przekazane. Czy można było to zrobić lepiej, bardziej celowo?
Znaczy, kiedy była dyskusja wokół samego programu 500+, to oczywiście pojawiły się głosy, że zamiast dawać gotówkę na dzieci bezpośrednio, lepiej zainwestować na przykład w darmowe przedszkola, darmowe żłobki czy darmowe podręczniki szkolne, czyli w rozbudowę infrastruktury. Natomiast wydaje mi się, że ten zamysł 500+ to był takim zamysłem, który miał trochę inne podłoże. Chodziło po prostu o to, żeby tak przynajmniej przez kilka lat powtarzał ówczesny kandydat na premiera, pan profesor Gliński, który mówił, że jest zbyt duże rozwarstwienie społeczne i że tym uboższym warstwom społecznym trzeba dać pieniądze na to, żeby pobudzić konsumpcję i poprzez pobudzenie konsumpcji przyspieszyć rozwój gospodarki. I to chyba tutaj niekoniecznie wyłącznie o dzieci chodziło, tylko o to, żeby wykorzystać fakt posiadania dzieci do tego, żeby ci ubożsi mieli więcej pieniędzy. Jak mają więcej pieniędzy, to więcej wydają, wzrasta sprzedaż, rośnie również PKB.
A przy okazji zyskuje się również wyborców, bo
No, zyskuje się wyborców i tu jest tak, że tu PO, PSL ta koalicja popełniła dwa błędy. Pierwsza nie wyjaśniła, że to inwestowanie w infrastrukturę, w linie kolejowe nowoczesne, w remonty poszczególnych miast, często obśmiewane, zwłaszcza przez opozycję, że to wszystko musi się w pewnym momencie przełożyć na wzrost dobrobytu. Tak czy inaczej. A drugi błąd, który popełniła koalicja PO-PSL, to skupienie się na dużych miastach kosztem prowincji.
to, co mówisz, to przekłada się też na preferencje wyborcze, bo obserwacja głosujących na daną formację, czy w dużych miastach, czy właśnie w małych miasteczkach prowincjonalnych czy na wioskach właśnie pokazuje, że prowincja i te mniejsze miejscowości głosują za rządzącymi.
Zarządzącymi właśnie dlatego, że poprzez takie programy jak 500+, PiS zwrócił się, obecny rząd, to niektórzy mówią, że to nie PiS, ale Zjednoczona Prawica, że PiS to podobno jest jakaś propagandowa opowieść ze strony opozycji, chociaż to tak naprawdę to jest jedno i to samo. Oni po prostu pokazali coś takiego, że zobaczcie, ci ludzie w tych dużych miastach żyją na dużo wyższym poziomie, my wam pomożemy, my wam damy pieniądze, my dowartościujemy was, uboższych, zapewnimy wam godniejsze życie.
W zamian za co?
No, w zamian za głosy wyborcze. No to zawsze tak działa. PO-PSL równie dobrze też mógł wprowadzić ten program 500+. Nie wpadli na ten pomysł. Natomiast PiS albo wpadł sam na ten pomysł, albo jacyś eksperci, podejrzewam to drugie, to podpowiedzieli. Podjęli ryzyko, bo pamiętam, że na samym początku zastanawiano się, czy wystarczy pieniędzy na zrealizowanie wypłat od kwietnia do grudnia. A potem się okazało, że to zadziałało, czyli że wzrosły wydatki konsumpcyjne, wzrosła produkcja i zaczęliśmy odczuwać skutki tej poprawy, gwałtownej poprawy infrastruktury, która dla rozwoju gospodarki jest niezwykle ważna. Czyli można powiedzieć, że PO-PSL wykonało taką ciężką pracę budowy ustroju gospodarczego, takiego zdrowego w miarę, natomiast owoce zebrał PiS właśnie poprzez 500+, plus jeszcze kilka innych chwytów, które retorycznych, tym razem już retorycznych, które zastosował.
A owoce? Czy jako ekonomisty nie drażni cię to, że sposób, a raczej brak sposobu na rozliczanie tego 500+ powoduje, że to się, no najprościej mówiąc, defraudują te pieniądze, bo rozumiem, że część można przeznaczyć na dzieci, część ludzi to robi, tak, odkłada na studia. Jeżeli im się lepiej powodzi, mogą bezpiecznie te 500 złotych odłożyć na przyszłość dla swoich dzieci. Część finansuje, nie wiem, naukę języka jakiegoś i tak dalej, i tak dalej, ale bardzo często te pieniądze, no niestety są pożytkowane na rzeczy niegodne wręcz idei pomocy dzieciom.
Z publikowanych raportów, nie mówię tutaj o oficjalnych raportach rządowych, wynika, że to się inaczej porozkładało, bo początkowo była taka retoryka, że oto damy 500 plus na dzieci i te wszystkie patologiczne rodziny to będą przeznaczać na alkohol głównie. Natomiast okazuje się, że to się inaczej trochę rozłożyło. Oczywiście rzeczywiście są takie sytuacje, że te pieniądze są częściowo defraudowane, ale też coraz częściej się zdarza, że pomoc socjalna, pracownicy socjalni bardziej pilnują te osoby, które no, mają jakieś takie patologiczne problemy. I to jest po części eliminowane, tak.
Eliminowane, tak?
Natomiast w przypadku niektórych osób to spowodowało wręcz odwrotną sytuację, a mianowicie, że to otrzymanie tych pieniędzy spowodowało, że część tych ludzi zaczęła się powoli wyrywać z tego patologicznego środowiska i nagle poczuła się dowartościowana i zaczęła bardziej dbać o siebie. Oczywiście, że można by poszukać jakichś mechanizmów, które by jakby kontrolowały wydatkowanie tych pieniędzy. No na przykład w dobie rozwoju pieniądza elektronicznego to w ogóle nie jest trudne. Po prostu specjalne karty i jakby, które pozwolą skontrolować, na
Zakupy, powiedzmy, tak? Czy dopłaty jakieś, tak.
co idą poszczególne wydatki. Natomiast no, ten program nie okazał się tak fatalny w skutkach, jak prorokowali najbardziej liberalni ekonomiści.
To powiedz, skąd biorą się w takim razie te wieczne narzekania na przysłowiowe 500 plusy?
Dlaczego? Skąd się one biorą?
Tak.
Dlatego, że jednak to jest tak, że program 500+ ma swoje minusy i to poważne. Na przykład z perspektywy, ponieważ ja zajmuję się zrównoważonym rozwojem, to nie jest tylko ekologia, ale również aspekty społeczne. Na przykład 500+ jest niekorzystny dla kobiet z bardzo prostego powodu, a mianowicie, ponieważ gospodarstwo domowe dostaje pieniądze z 500+, więc wiele kobiet wycofuje się z rynku pracy. Nie musi już pracować, zajmują się dziećmi. Ale to oznacza, że wypadają z systemu ubezpieczeń społecznych. Co będzie z nimi na starość? Z czego będą utrzymywane? Poza tym jest tutaj ten element pewnego takiego pobudzania roszczeniowości. Człowiek, no nie chcę powiedzieć, że jest jak zwierzę, ale lubi się rozleniwiać. Nie chce się przepracowywać. Jeżeli może coś zdobyć za darmo, no to często wielu ludzi to stara się to zrobić. To tak jak zwierzęta w ogrodzie zoologicznym, które po prostu przestają dbać o siebie. I to oznacza też, że jakby tu jeszcze jedna rzecz, a mianowicie ten system jest nieczytelny. W tym sensie, że <clears throat> Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, że te pieniądze to nie rozdaje rząd, tylko to są pieniądze, które wypracowują sami podatnicy. A tymczasem jest cały czas narracja, że rząd da tyle tym, tyle tym, tyle tym i że to niby są jakieś własne pieniądze. I to z kolei, to pojawienie się tej większej ilości pieniędzy na rynku poprzez 500+ spowodowało na przykład wzrost roszczeń płacowych, nacisków płacowych, na podwyżki. I to wszystko z kolei przekłada się na wzrost inflacji. Mamy w tej chwili inflację, która jest na drugim miejscu w Unii Europejskiej. Chyba tylko Węgrzy nas wyprzedzają, przy czym to są oficjalne dane dotyczące inflacji. Natomiast jeżeli człowiek tak w życiu codziennym patrzy na zmiany cen produktów, to jakoś trudno mu uwierzyć, że to wszystko o 4% tylko w górę poszło.
Czy to jest też efekt 500+?
Znaczy to jest po trosze jest to efekt 500+, ponieważ obecna inflacja jest spowodowana w bardzo wielkim stopniu pandemią. Także inflacja zaczęła gwałtownie, gwałtownie iść w górę. I 500+ jakiś tam przyczynek do tego spowodował. Już się szacuje, że te 500+ to tak naprawdę jest równowartość jakichś 350 zł. I teraz może być tak, że przy następnych wyborach ktoś powie, no dobra, jest inflacja, to teraz strzelimy 1000 plus.
700 albo 1000.
No albo 700 plus, albo 1000 plus. I to po prostu jest ryzyko, że to będzie taki worek bez dna, bo to się okazuje, że bo to jest ruch w jednym kierunku tylko.
Mhm.
Jak już ktoś wprowadził ten 500 plus, to nie będzie odważnego, który by to wycofał.
To już nie da się tego tak. A powiedz proszę, nie uważasz, że wprowadzenie tego typu pomocy, zapomogi, jak zwał, tak zwał, powoduje pewnego rodzaju rozwarstwienie społeczne u nas? Że wyraźnie oddziela się ta grupa beneficjentów 500 plus uboższych od klasy średniej, biznesmenów, przedsiębiorców, samodzielnie zatrudnionych i tak dalej, którzy z tego, co słyszałem, mówią, no cały czas pracujemy, pracujemy, zamiast dla siebie to pracujemy na kogoś, pracujemy na pana Antka, żeby dostał 500+, na panią Zosię, żeby nie musiała iść do pracy, a ja tyram na nich.
Ale mi się wydaje, że to jest chyba nawet celowa taktyka ze strony rządu, że jakby rząd wie, że przedsiębiorcy bardziej chętnie patrzą w stronę bardziej liberalnych polityków i widać, że na przykład ten Polski Ład to on to zapewnia rząd, że to nic tam groźnego nie będzie, że to tam tylko ci, którzy najbogatsi coś tam trochę stracą, ale Ja wiem, że samozatrudnieni to bardzo mocno dostaną po głowie tymi podwyżkami składek, podatków i tak dalej.
No to czy nie będzie tak, że ludzie po prostu pozamykają swoje biznesy, pójdą na przysłowiowe świeć panie nad jego duszą kuroniówki
Tak, no i a jeśli będą mieli dzieci, no to przejdą do beneficjentów, no i tego systemu, no i w końcu system się rozwali.
i w końcu to kto będzie, a no właśnie, to kto będzie na to zarabiał?
PiS i chyba też i Lewica nie do końca rozumieją mechanizmów ekonomicznych.
Co, nie ma tam ludzi, którzy potrafią liczyć?
Nie, oni po prostu, to jest coś takiego, że to jest, kiedy wchodzi w rachubę ideologia, to wtedy przestaje się rozumować w 100% rozsądnie.
Rozum zasypia,
To jest coś takiego, że ja wiem, że mówi się wprost, że w zasadzie to jeden z liderów lewicy bardzo chętnie zostałby wicepremierem, bo te rozwiązania socjalne rządu się mu bardzo podobają. Ma tylko opory z tego powodu, że ideologia rządu obecnej władzy jest taka, jaka jest. Bo im się to bardzo podoba. Oni mają zakodowane w głowie, wszyscy, którzy mają lewicowe poglądy, że progresja podatkowa jest rozwiązaniem na wszystko. Że jeżeli brakuje pieniędzy biednym, to trzeba zabrać bogatym, bo to, że ktoś jest bogaty, a ktoś jest biedniejszy, no to jest niesprawiedliwe, więc trzeba, żeby bogaci płacili podatki najwyższe jak się da.
nie patrząc na to, kto ile pracuje.
I powołują się przy tym na przykład skandynawski, w ogóle abstrahując od całkowicie zupełnych uwarunkowań, zupełnie odmiennych uwarunkowań instytucjonalnych. Słynna powieść dla dzieci szwedzka, to Dzieci z Bullerbyn, gdzie jest sielanka rodzinna, trzy rodziny żyją tam. A ja pamiętam, że o wsi to miałem lekturę Anielka, gdzie chłop podpalił dwór szlachcica i przecież nasza epopeja narodowa to jest bezprawny najazd, bezprawna zemsta jednej rodziny na drugą, na drugiej. To jest w ogóle, to tak nie działa. To tak nie działa, bo gospodarka jest kształtowana przez instytucje. I to rozumowanie, że bez zmian instytucjonalnych wszystko będzie dobrze, no to jest moim zdaniem zupełnie nierozsądne. Podwyższą składki zdrowotne. I co z tego wyniknie? No, z naszą mentalnością to wyniknie z tego, że nakupi się kolejnego sprzętu, wyremontuje się kolejne budynki, a potem się będzie zamykać. Nie będzie się używać tego sprzętu, chyba że wynajmować prywatnym odbiorcom, bo zabraknie pieniędzy na płacę. Albo na przykład ten projekt świetlic wiejskich. Zbuduje się ileś tam świetlic wiejskich.
No kiedyś były te ruchy, te kluby ruch.
Kluby ruch były. No to chyba jest, to z powrotem ma być. I te świetlice będą puste i nie będzie tam komu pracować, bo nie będzie pieniędzy na program kulturalno-oświatowy.
Gdybyś miał w tej chwili możliwość wykonania, no, trzech, powiedzmy, ruchów w ekonomii polskiej. Tak mówisz i jest robione. To co by to było, żeby nas trochę otrzeźwić w tym?
Znaczy przede wszystkim, mówiąc o instytucjach, przede wszystkim skupiłbym się na reformie służby zdrowia, ale to byłaby, ja bym pewnie proponował rozwiązanie podobne, które jest zastosowane na przykład w Czechach, gdzie czeska służba zdrowia jest uważana za wzorcową. Jeśli się pójdzie do czeskiego szpitala czy przy czeskiej przychodni, to tam warunki nie są może zbyt zachęcające. Nasze szpitale wyglądają ładniej już, ale tam się nie czeka w takich kolejkach do specjalistów. Tam jest określony termin, w którym na przykład jeżeli w ciągu tego terminu zabiegu specjalistycznego się nie dokona, to wówczas poszkodowanej osobie przysługuje roszczenie. Służba zdrowia jest obecnie źle u nas zorganizowana z bardzo prostego powodu. Szpitale zarabiają na tym, na chorobach, zamiast na profilaktyce zdrowotnej.
Zamiast na profilaktyce. Mhm.
Czyli i to spowoduje mechanizm, że im więcej ludzi choruje, tym lepiej dla szpitali.
Tym lepiej szpitale mają.
Tak, tym lepiej dla szpitali, a jeszcze lepiej dla lekarzy przyjmujących w prywatnych gabinetach.
Mhm. Mhm.
No bo się tworzą gigantyczne kolejki, więc no wiadomo, coraz więcej ludzi leczy się prywatnie.
Dobra, to jest pierwszy punkt. Reforma służby zdrowia, zmiana.
Znaczy ta reforma służby zdrowia ukierunkowana na dowartościowanie przede wszystkim personelu medycznego.
Aha.
Czyli przede wszystkim podwyżki dla personelu. Być może nawet należałoby rozważyć takie rozwiązanie, jakie zastosowano. Ono z bólem zostało wprowadzone w szkolnictwie wyższym. Że albo pracujesz na państwowej uczelni, albo prowadzisz prywatną praktykę.
Albo, albo.
Albo, albo, a nie i tu, i tu. Bo i tu, i tu może już od razu generuje jakieś takie sytuacje, które mogą być odbierane jako patologiczne. Chociaż jeśli chodzi o uzdrawianie służby zdrowia, to to jest niezwykle trudne.
Temat rzeka.
Niezwykle trudne. To się nigdzie na świecie nie udało.
Drugi element.
No to tak, jako ekonomista powiem, przede wszystkim rzetelna księgowość.
Nie wirtualna, bo jeżeli
I niekreatywna.
ja słyszę, że premier mówi, że mieliśmy 20 miliardów deficytu, a Unia Europejska według swojej metodologii mówi, że 160, no to coś jest nie tak.
To coś jest nie tak.
No, gdyby powiedział 120, 160, no dobra. Czyli z tego wynika, że jakieś tam pieniądze są pochowane w jakichś różnych
Czyli księgowość.
dziwnych, tak.
Okej. I trzeci punkt?
Trzeci punkt to jest to, co, a mianowicie o czym się zawsze mówi, co się nigdy nie udaje. Odpolitycznienie spółek Skarbu Państwa.
No, tłuste koty.
Tak.
<laughs>
Tylko jak to zrobić? To jest to...
A to już to
W naszych polskich warunkach to jest to niezwykle trudne. Natomiast generalnie to już będzie czwarte, a mianowicie jasne, stabilne, niezmieniające się przepisy prawne. Bo jeżeli chyba w którymś roku wydano tyle aktów prawnych dotyczących samej gospodarki, że ich samo czytanie zajęłoby 330 dni, bo to zostało policzone, to w takim razie przedsiębiorca nie ma czasu na pracę, bo on musi zaznajamiać się z nowymi, ciągle z nowymi, zmieniającymi się przepisami i te przepisy, no już na szczęście się to zmienia, ale kiedyś były zdecydowanie wykorzystywane przeciwko przedsiębiorcom.
nie ma czasu na pracę.
Aha, no i o, właśnie jeszcze jedno. Ja mogę tutaj jakby powiedzieć, że jestem troszkę po stronie PiS-u z opodatkowaniem wielkich korporacji. Natomiast chciałbym, żeby PiS dał spokój, większy spokój małym i średnim przedsiębiorstwom, ponieważ sektor MSP w Polsce jest bardzo, bardzo mocno rozbudowany i na przykład to, że Polska całkiem nieźle sobie radzi z tym kryzysem pandemicznym, wynika z tego, że mamy dużo małych przedsiębiorstw, które działają bardzo elastycznie i szybko się dostosowują do zmian.
O, to podpisuję się pod tym.
Więc ja bym nie zgadzał się z tym Polskim Ładem. I jeszcze jedno, to dużo rzeczy, a mianowicie poważne potraktowanie Europejskiego Zielonego Ładu. Polski Ład w ogóle to pomija, a to będzie wielki szok dla gospodarki. To już się szacuje, że za 4-5 lat benzyna będzie kosztowała jakieś 8 zł. Że gwałtownie podrożeją ceny aut spalinowych, że gwałtownie podrożeją ceny usług lotniczych, podrożeją ceny energii, no bo Europa...
Wszystko, co jest związane z wydobyciem węgla, ropy naftowej.
Tak, Europa stanowczo Zapowiedziała, że będzie odchodzić od paliw kopalnych. I te pieniądze, które mamy dostać na Polski Ład, to są na to, żeby się przygotować do zielonego Europejskiego Ładu, a nie na budowę świetlic. Bo jak będzie zdrowa gospodarka, to znajdą się pieniądze na świetlice.
Spotkaliśmy się, żeby rozmawiać o dobrodziejstwach bądź problemach, jakie niesie ze sobą 500+. Okazało się, że to 500+ takie straszne dla nas, ludzi mieszkających w Polsce, ale i dla całej gospodarki nie jest. Natomiast wyszło wiele więcej problemów obok 500+, nad którymi warto się zastanowić, warto się skupić i zacząć warto wreszcie coś w tym kierunku robić.
Tak. Mhm.
Dzięki serdeczne.
Tak. Dziękuję bardzo.